Z książki Maryja mówi do ciebie, siostry Bożeny Marii Hanusiak, 21 października. Okazując miłość bliźnim, okazujesz ją Bogu. Co czynisz najmniejszemu z ludzi, czynisz mojemu synowi. Każdy twój gest miłosierdzia względem bliźnich przetrwa na wieki. Proszę za tobą i przemieniam cię, abyś we mnie cały stawał się miłością. Miłość jest wolna od szukania siebie. Miłość jest czystym darem. Bóg złożył cię w moim niepokalanym sercu, abyś i ty mógł kochać czystą miłością.